Wyobraź sobie, że właśnie zapisujesz się na newsletter lub zamawiasz coś online. Formularz prosi o imię, nazwisko, adres, numer telefonu, a tu nagle PESEL. Tu zaczynasz się zastanawiać, czy to naprawdę konieczne? To jak kupowanie kawy i proszenie o twoje dane medyczne. Trochę za dużo, prawda? Zasada minimalizmu to jedna z ważniejszych zasad w RODO. Zbierajcie tylko te dane, które są niezbędne do osiągnięcia celu. To świetne rozwiązanie i dla firm, i dla klientów. Czemu? Po pierwsze, nie każda transakcja wymaga podania kompletu informacji. W większości przypadków wystarczy parę prostych informacji, imię, nazwisko, adres. Nie musimy się bawić w jakiś PESEL czy dowód osobisty. Po drugie, i to jest chyba ważniejsze dla obu stron, czyli i dla klienta, i dla firmy. Im mniej danych, to mniejsze ryzyko ich wycieku i że będzie to związane z dużą karą dla firmy albo z dużymi konsekwencjami dla poszkodowanego. Pamiętaj, prywatność to Twoja sprawa, więc powinieneś o nią dbać.